Serdecznie, żeby Europa wiedziała Francja i Dania, Finlandia i Szwecja, Szwecja.
No to dobra, krótka piłka, jaki będzie wynik Polska-Niemcy?
No wynik myślę, że Polska w granicach powinna być w wyniku.
W granicach z Niemcami, z Czechami, ze Słowacją, Ukrainą,
No dobra, jaki będzie wynik?
Nie, ale, ale a, a, a pierwszy wynik yy, w niedzielę, jaki będzie wynik?
z Rosją, z Białorusią.
Yy, ale, ale z kim grajemy?
No to ja się ciebie pytam, ty, ja wiem. No kurwa, z Niemcami gościu.
A czy ty w ogóle wiesz, kurwa, z kim teraz wygraliśmy pierwszy mecz w Mistrzostwach Europy? Bo już pierwszy mecz był.
Nie, ja byłem na Mistrzostwach Świata, ale wtedy...
Gdzie byłeś?
Graliśmy, graliśmy z Liechtensteinem.
Także. No to teraz co? Jeszcze...
I jaki był wynik pierwszy?
To powiecie wy, bo ja tam byłem zalatany.
No niestety przegraliśmy.
To teraz... Yy, no to teraz co?
zero cztery.
Twierdzicie co? Yy, yy, Szwecja yy, gdzie lepsza, czy Norwegia, czy Dania?
Dwie bramki strzelił, Kto strzelił bramki dwie?
No to kurwa, gramy z Słowacją.
Teraz, w ostatnim meczu w Mistrzostwach Europy.
No nie wiem, yy, wy...
Bikila A B B.
B B, no i co dali? No ale, ale myślę, że Chorwacja powinna być yy, coraz lepsza, czy...
Słowacja?
No.
Słowacja? Słowacja powinna teraz teoretycznie z nami wygrać.
Wygrać z Polską?
Tak.
No nie wiem, zobaczymy, bo jak mamy dobrych zawodników...
Ale my w tym meczu będziemy grać tylko i wyłącznie w szóstkę.
Aha, szóstkę. Mhm. O co nam chodzi?
Bo pięciu, <laughs> pięciu zawodników jest na urlopie macierzyńskim.
<laughs> Nie, nie. Ja wiem, że wszystko się dobrze nagrywa. Nie, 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 nie,
To to dobra, jaki ten wynik Polska-Niemcy, mi powiedz gościu.
nie, nie, nie trzymamy y, już y, plamy, bo czas to, to godzina,
To jaki wynik Polska-Niemcy?
a czas to pieniądze lecą, nie?
Ale masz kurwa kloka, ja pierdolę.
Nie, tam kupię za, co tam, za dziesięć złotych.
Pokaż ten zegarek. Mogę go filmować?
A po co? Kupiłem za dziesięć złotych.
Robert.
To... To, to, to głupie to jest, bo ja wiem, że on dziesięć złotych kosztował.
No, ale, ale co, co jestem za...
Nie, W życiu nie kosztował dziesięć złotych.
Tomek, co jestem zabawką, czy jestem teraz do filmu? Do Eskimosów.
Ty? Ty jesteś terrorystą.
Tak?
Ty nie jesteś ze Eskimosów. Bo jakby cię Eskimosi, kurwa, zobaczyli, to by się wy, wysiedlili do Afryki, kurwa.
Tak? Nie, Tomek już nie nagrywa, nie kurde, już ja tam.
No to jaki ten wynik Polska-Niemcy, krótka piłka? Ty wyjdziemy z grupy czy nie?
I tak myślę, że powinno być cztery do, do, do dwóch.
Dla Polaków.
Tak, cztery do Polaków.
A Polska Austria?
Ale najlepsze miejsce w grupie to woleliśmy mieć gdzieś piąte, nie?
Tak.
A Polska Austria?
A jak?
Polska Austria.
A Polska, Austria to no tak, yy, tak na oko, żeby wyszło z Polską Austrią. Nie wiem, jak te straty są, ale Mhm. Teraz to są ten yy, kiepski zawodnicy, nie?
No to ile będzie?
Że my mogliśmy, wiem, tam do y, sześć, nie, nie, nie sześć nie, ale tak, o, granica, no, sześć to do dwóch.
Dobra, a Polska, Chorwa- a Polska, Chorwacja?
Jak mają, ja wiem, że znam y, te zawodniki, które, wie pan co, kiedyś te mecze za komunę, bo gdzie, y, po polskie zbierałem, w siedemdziesiątych czasach, to zbierałem, wie pan, i zawsze wiedziałem, że ci wygrali, nasi tamci, ci, wie pan, mam te, co pan zbiera, no.
I komuna w osiemdziesiątych wiekach, czy tam którymś. Mhm. Mhm.
Jesteśmy jako sportowcy, wie pan.
Czyli wyjdziemy z grupy.
Tak, musimy,
A Mistrzostwa Europy zdobędziemy?
no musimy po prostu, bo w zeszłym roku tego y, nie, nie,
Mieliśmy Mistrzostwa Afryki w zeszłym roku tylko.
no tam Afryka, to oni, wie pan, Tomek, czemu nie chcemy na, na mnie?
Winko ci zostało do wypicia.
No dobra, no gadamy dobrze, dobrze się gada, wiesz, ale
Wiemy.
Rzeki. Sam to wypijesz?
no ja tam wypiszę, jakoś no jakiś, do na komnaty, nie? Jakie to mamy, a to jest i filtryk.
I ty przed chwilą tupałeś na Niemców przejechać.